Tylko ostatnia szumowina.
Jak już Hampel od szumowin wiesz, no to już jest źle. Masz chusteczki? Babo, masz chusteczki?
Czy ty mnie kurwa nagrywasz?
Nie chcę zdjęcie zrobić, ale chcę ci jakąś śmieszną minkę złapać.
Tak? Pokaż. Pokaż mi to, to dłużej mi to pokaż.
No zdjęcie, kurwa! Dłużej, kurwa, zdjęcie próbuję ci zrobić.
Trzymaj, trzymaj.
Ty, kurwa macza, która jest godzina?
Gdzieś tak będzie.
Przecież patrzałem na ten kurwa spierdolony. Siódma. Ty to o której tam idziemy? O ósmej? Tak? Ty.
Gdzieś tak, nie?
Muti.
O ósmej Muti po tom odbiera swoje.
Dawajcie może gdzieś tam na rewiry bliżej.
Gdzie na rewiry?
W stronę waszego bloku.
Teraz cię chytnę, kurwa.
Zawieź, ma rower w końcu.
Hej, Duk.
Damian. Fabiola nie da ci buzi.
Ciebie właśnie.